No siemaneczko, siemaneczko, witam was właśnie w moim klubie. Co tutaj mamy? No jak wcześniej widzieliście, jak sobie siłownię szykowałem, jeszcze czekam na sprzęt, jeszcze dodatkowo nie mam. Ale zanim przejdziemy do tematu, czy tak alkohol naprawdę wpływa na reset? Bo wiem, że jak to na drivera przystało, no to kuźwa, piwo bez pauzy, to nie pauza. Dlatego na ten temat sobie dzisiaj pogadamy, ale zanim przejdziemy do pogaduszek, no to posłuchajcie. Po raz który? Setny? <laughs> Kuźwa, wracam do formy? <laughs> Ja pitole, po raz setny, no. <coughs> Zawsze coś. Jak nie to, to tamto, jak nie to, to tamto. No i tak, nie to, że szukam wymówek, no tylko właśnie chodzi o to, że ostatnim czasem, jak wiadomo, człowiek tyra, tu firma na głowie, to tamto, no to jest troszeczkę te przemęczenie, tak? Bo mało snu, nie oszukujmy się, mało, ostatnio czasem spałem, a jak jest organizm osłabiony, a w domu przeważnie jest tak. Młodsza córeczka poszła do przedszkola, oto zaraz była chora, następnie średnia, później najstarsza, później żona i na końcu ja. Wyzdrowiliśmy, tydzień wolnego i córeczka znowu najmłodsza albo średnia w przedszkolu się przeziębiła, następnie złapało tą kolejną córeczkę, kolejną żonę i znowu później na końcu ja. I tak cały czas, moi drodzy, w kółko. Dokładnie, a że człowiek wiadomo, cały czas na obrotach, trochę przemęczony, mało snu, no to ta choroba szybciej nas łapie. Niby jak człowiek się lepiej odżywia i tak dalej, no ale sen jest najlepszą regeneracją. I jeszcze kolejny temat. Dzisiaj, jak sto kilo, po tej przerwie teraz nie wiem, ze trzy tygodnie nie trenowałem albo i lepiej. Jak nie wycisnę minimum osiem razy, osiem razy, a jest cel dziesięć razy sto kilo na klatę podnieść, to zmieniam kanał, moi drodzy, na Trucker Paker Leż. Bo nie może być tak, że stówki nie machnę dziesięć powtórzeń, minimum osiem, mam taki cel. Zobaczymy, jak to pójdzie. No bo jak jeszcze ostatnio ćwiczyłem, no to już stówką się ciężko ćwiczyło. No ale kuźwa, no stówka to musi być na klatę, no nie? Dobra, to co? Bierzemy się pomału na rozgrzewkę, za rozgrzewkę i sobie tak na spokojnie pogadamy przy treningu, jak to za dawnych lat. Nie wiem, czy pamiętacie tę ławkę, co woziłem właśnie w starym manie. Ona jeszcze właśnie działa. To jest, to jest ta ławka. Czekam na nowy sprzęt, na nową ławkę, ale jeszcze nie otrzymałem z K-Sportu. Może za niedługo otrzymam. Hy, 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 i będziemy sobie działać. A tak co, drążek tutaj jest, worek jest, to się na worku rozgrzejemy. No i będziemy się bawić, tak? Zrobimy sobie fajny trening i zobaczycie, ale na początku może z ketem sobie fajnie pomachamy. Tak, nie trenuję już kulturystycznie jak kiedyś dawniej, że pod duże mięśnie i tak dalej. Po prostu trenuję, żeby być wytrzymały, dobrze się czuć, tak jak to robiłem wcześniej jeszcze przed, przed chorobą. Do... Ale jak to za dawnych czasów na parkingach się robiło? Rozgrzewka standardowa. Machamy. Jak to w szkole, no nie? <laughs> Rozgrzeweczka pójdzie, trochę na worku sobie rozgrzejemy. Nie to, że tam jakieś będę wygibasy robił. Tak, po prostu na luzie. No i, i co? I bierzemy się za trening w taki fajny, zdrowotny bym powiedział bardziej niż typowa klata z bicepsem. <laughs> No, ale podstawa to, moi drodzy, jest rozgrzewka. Powiem wam jedno. Słabo strasznie się czuję. Bo jak człowiek tak nie ćwiczy, to nie wiem, jakiś taki się czuje, kurde, Nie wiem, jakiś dziwny, jakiś sflaczały, jakby to powiedzieć. Teraz rozumiem niektórzy tych, co w ogóle nie ćwiczą, im coś jest ciężko zrobić, albo nie mam siły na to, na tamto. Jak ja ćwiczyłem, to zawsze był człowiek taki energiczny, no nie? Tu, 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 tu pani, to to załatwimy, tamto załatwimy, damy radę. A teraz już pomału takie zwiechy zaczynam łapać, mówię, nie, trzeba zacząć trenować. O to chodzi, moi drodzy, trening to jest podstawa. I nie mówię tak typowo kulturystycznie, tak? Dla siebie, dla zdrówka. Zacznijcie, moi drodzy, dbać o siebie, to jest taka podstawa. Prawda jest taka, że tak, o auto chłopie zadbasz, o ciężarówkę chłopie zadbasz, no nie? Człowieku, większość kierowców ma błysk w tej kabinie. Skóra, to tamto. W aucie coś puka, stuka do mechanika, już badają, tak dalej, oleje co chwilę na czas. A jak tam o swoje zdrowie dbasz? Pewnie nie, jak większość z nas, to nie? Totalna olewka na zdrowie. <clears throat> Pierdzieli. Wiadomo, niektórzy mają tam nadwagę czy tam coś. A, gdzieś tam. Ale o auto to zadbać. O ciężarówkę to panie perfekcyjna będzie, no. Ale o swoje własne zdrowie wciul. Nie ma sensu dbać. Dlatego z tym właśnie trzeba się, moi drodzy, przede wszystkim obudzić. Gdybyś też nie wiedział, jak zadbać o swoje zdrowie, poprawić swoją sylwetkę, zgubić zbędne kilogramy, to wpadaj do mojego projektu w w w kropka a t p metamorfoza kropka p l, a my Ci, mordeczko, w tym na spokojnie pomożemy. Bo jest taka prawda, o auto się kuźwa dba, no nie? Ale o własne zdrowie dopiero człowiek zaczyna dbać, jak już choróbsko go złapie, a później będzie za późno. I im też tam, bo z tą regeneracją też trochę przesadzałem, tak? Po cztery godziny snu spałem, po trzy, po pięć się zajeżdżałem, później jazda po piętnaście godzin, to też wszystko się odbije. Jeszcze do tego trzynaście lat samymi nocami jeździłem, dobrze mnie, jedenaście lat, sorry, jedenaście lat samymi nocami jeździłem, to wszystko się odłoży, moi drodzy. Ja czasem nie wiem, czy teraz właśnie mi się to nie, nie odkłada, że nieraz tak często przeziębiony jestem i tak dalej, bo kurde molek, jednak przez te jedenaście lat nocki i mało snu, ale gdybym nie trenował w ogóle, nie dbał o dietę i tak dalej, to czuję, co by wtedy dopiero było, no nie? Jak człowiek tak mało wtedy spał. <laughs> Bo ja, za, bo ja po nocy za dnia nie mogłem spać. trzy cztery godziny budziłem się, oczak pięć złotych i, i tak człowiek się męczył jedenaście lat. Teraz tylko proszę nie krytykować, bo ja to robię tylko w stylu rozgrzewka. Że będę drętwolem, to nie znaczy, że to proszę o wyzywania. Rozgrzeweczka, do tego nawet okularów sobie nie zdejmuję. Tylko po prostu sobie popukać. Ja lubię takie rozgrzeweczki na woreczku, no. Takie powiem wam, że przyjemne, pożyteczne, tak? No na tych rękawic, nie wiem, co swoich, tych swoich ulubionych nie mogę znaleźć, nie wiem gdzie one są, ale po prostu trzeba się pobawić, tak? Jedziemy, moi drodzy, pła, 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 pła. I tutaj podwórkowy jeb, jeb, pu, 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 pu.
Podbródek. Taki worek by mi się lepszy przydał, na przykład o, że mogę z podbródkami jeszcze, no nie, śmigać. Wow. Wow. A też możemy sobie lekko oczywiście pokopać, no nie? Wszystko, słuchajcie, na luzie, tak? Łokieć, jedziemy dalej. Tak, tak, psie, psie, No, po takiej trochę przerwie, no ciężko, ciężko się, nie powiem, że nie. <coughs> Boksuję. No, taki człowiek się usztywnia, usztywniony czuje, no ale słuchajcie, tak jak wtedy miałem, tak samo. Chyba z dwa, trzy takie treningi i normalnie już, kurde, był, było to coś już, było to coś. No ale dajcie mi jeszcze z dwa tygodnie, trzy i naprawdę to będzie dużo lepiej wyglądało. Sprzęt, o, uciekło mi. Sprzęt cały mam właśnie z K Sport. I gdybyście byli zainteresowani, to w K-Sporcie na hasło Trucker Paker pisząc razem macie dziesięć procent rabatu na sprzęt do treningu. Ale oprócz właśnie ciężarów i gryfów. Tak to na jakieś ławki, stojaki, maty, jakieś tam gumy na przykład oporowe, tak? Na to wszystko jest dziesięć procent rabatu. Dlatego jak najbardziej zachęcam do tego kodu, abyście spokojnie sobie właśnie go używali. Jakbyście potrzebowali sprzęt do treningu, a jak najbardziej zachęcam, bo siedzący tryb życia nas najbardziej rozpierdziela od środka. O tym też musicie wiedzieć. Dlatego wiecie, nie miałem dużo obowiązków teraz i tak dalej, firma, ale tak czy siak, jak jestem zdrowy, panie ci pójdę na gdzieś zrobić trening, czy nawet własną masą ciała. No, to jest taki styl życia. Wiadomo, nie musisz mieć sylwetki na dociętej, tak? Ale żebyś, chłopie, trenował i uwierz, że zacznie się lepiej czuć. Odnośnie teraz alkoholu, jak sobie tak pogadamy. Słuchajcie, jak działa alkohol? Bo większość z nas po prostu pije sobie y, troszeczkę alkoholu, żeby się zresetować, żeby się lepiej poczuć, a tak dalej. Ma ciężki dzień, wali, po prostu musi sobie reset zrobić, tak? Jakiegoś drina, jedno piwo, drugie, trzecie, no bo ciężki dzień, trzeba się zresetować. Słuchajcie, tak, głowa tam zaczyna się tam szumieć i tak dalej, masz jakąś faskę, lepiej się czujesz. Niektórzy się nieśmiertelność włącza i szukają wyzwań jakichś na mieście. <laughs> Niektórzy w internecie wszystkich wyzywają, bo ja pamiętam, że kilka osób też mnie wyzywało, jak się jak popiło w trasie, jak trenowałem wtedy tak bardziej. Ty debilu, co ty robisz, żeby się piwa napił na łóżku poleżał i wyzywali mnie od wszystkich, co się dzieje. A na drugi dzień przepraszali, po prostu za dużą fazę mieli. Adrian, sorry, bo kurde, jedno piwo za dużo wypiłem, albo za ten, albo trochę się nawaliłem. No i mi się odkleiło i cię wyzywałem, sorry, fajną robotę robisz, ale po prostu mi się odkleiło i zacząłem cię cisnąć, no nie? No. <laughs> Rozumiem, moi drodzy, wiem jak jest, ale słuchajcie, czy to jest dobre? Alkohol, słuchajcie, to jest trucizna, bądźmy szczerzy. To nie jest tak, jak niektórzy myślą, że alkohol, <laughs> oczywiście rozumiem, raz na jakiś czas dla lepszego klimatu, spoko, wszystko jest dla ludzi, ale z głową. Jeśli ty po ciężkim dniu myślisz, chłopie, że się zresetujesz, lepiej się poczujesz na drugi dzień i tak dalej, to jesteś totalnie w błędzie. Pijesz alkohol i co? Pewnie, bo wieczorem to idziesz spać. I ty myślisz, że jesteś wyspa- wyspany, bo tyle godzin przespałeś? Zanim twój organizm zaczął się regenerować, to musiał przetrawić ten alkohol, który masz w organizmie. On trochę czasu po- potrzebował. I do tego pomyśl sobie jedno, że na przykład jak masz pauzę dziewięć godzin, wypijesz sobie tam setkę piwo, idziesz spać, no nie? I ty spisz tam siedem godzin, ty, my, i ty niby te siedem godzin przespałeś, ale ty ile czasu twój organizm potrzebował na regenerację, a ci na pozbycie się tego alkoholu, to i tak naprawdę się regenerowałeś. I później wchodzisz taki, za, wiesz, zajechany, kurde, łeb cię boli, albo nawet niektórych, wiadomo, że głowa nie boleć, ale no, ty nie, nie czujesz się naprawdę dobrze. Tobie się tylko wkręca, że czujesz się dobrze, bo sobie wczoraj wypiłeś. To nie jest tak, tak to, moi drodzy, nie działa. Wiesz, jaką jest najlepszą regeneracją? Najlepsza regeneracja będzie tak, jak na przykład zrobisz sobie trening. Jak się zajedziesz, masz ciężki dzień, wpadaj w worek, człowieku. Nawalaj go z całej pety, chłopie, może nie z całej pety, jak na początku ćwiczysz, bo na drugi dzień wstaniesz i później w ogóle przestaniesz mi ćwiczyć. Ro- delikatnie na woreczku. Kurde, piętnaście minut, jakieś ciężarki. Zobaczysz, chłopie, jak twoja głowa się zresetuje. To jest prawdziwy reset. Aktywność fizyczna, zajechanie swojego organizmu. To jest prawdziwy reset. Oczywiście można się piwa napić, wszystko jest dla ludzi, wszystko z głową. Ale jak ktoś tam dość często pije i tak dalej i myśli, że się resetuje, bo ja pamiętam, że dużo osób mówi, o jak masz, jak masz problemy, to lepiej się wypij, to zobaczysz, od razu te problemy przyjmujesz z miękką fają, no nie? No tylko tak, jak pijesz, masz fazę, bo później na drugi dzień się budzisz, kurde, nie dość, że skasowany, to do tego jeszcze masz to i to do ogarnięcia i w ogóle cię wszystko przestrasza, no nie? No, dlatego podstawa jedna, aktywność fizyczna, zdrowy tryb życia. Moi drodzy, kierowcy ciężarówek i nie tylko, musimy tego się w końcu nauczyć i wprowadzić swojego organizmu. Dlaczego ja w ogóle alkoholu nie piję? Bo ja po alkoholu się źle czuję, bo ja mam świadomość, jak się czułem, jak byłem non-stop w treningu. Jak sobie trenuję, tak jak na przykład teraz, a jak sobie wypiję. Byliśmy tam na weselu nieraz, napiłem się, ja później na drugi dzień to byłem zdechlok. Oczywiście poszedłem na trening, trening zrobić, żeby się lepiej poczuć, bo byłem totalnie zajechany. Jak ja zrobię dzisiaj trening, to ja wiem, że jutro będę miał naprawdę mega energię do działania, mega siły na, na, na jutrzejszy dzień i na kolejny, tak? Bo fajny reset sobie zrobiłem na treningu. To jest ta podstawa, gdzie większość osób, jak mówię wcześniej, myśli, że alkohol, no to jest dobry reset. Pije drina sobie, czy tam coś innego, żeby, wiecie, wyluzować się i tak dalej. Nie, nie wyluzuje się, chłopie, wyluzuje się wtedy, jak pójdziesz sobie zrobić szybki chód, szybki spacer, podychać świeżym powietrzem, yy, potrenujesz sobie na parkingu. Wtedy się, chłopie, wyluzujesz. Całkowicie inne jest działanie. Dlaczego tak bardziej pozytywny jestem nastawiony do życia i tak dalej? Dzięki właśnie większości treningom, dzięki tym, zdrowemu trybu życiu. Jak ja, jak ja na przykład chodzę na siłownię, ja trenuję sobie, jak na przykład mam grono takich fajnych sportowców, to w większości z nas każdy jest uśmiechnięty, pozytywny i tak dalej, inaczej patrzy całkowicie na życie. Dlatego sport, moi drodzy, to jest najlepsze lekarstwo na wszystko, co może być. No i regeneracja. Ja też postaram się zadbać w końcu o ten sen, żebym dłużej troszeczkę spał, bo to, co ja śpię, no to jest naprawdę pomstwo, panie Oniba, że ja jeszcze w ogóle, że ja jeszcze nie, łysy nie jestem, to jest najlepsze, no nie?
Bo to jest tak, jak tam teraz byłem w trasie, yy, film nagrałem, film zmontowałem i tak dalej, dziewięć godzin pauzy, a w tym kurde dwie i pół, trzy godziny siedziałem nad filmem, żeby go zmontować, tak, i opublikować, <laughs> no. I tak z reguły sobie działam, albo zrobić trening, tak, wcześniej, wcześniej trenowałem systematycznie, no i to właśnie było tak, że zawsze ten sen bagatelizowałem. Ale mówię, takie treningi dość ciężkie wykonywałem, że potrzebowałem te półtorej godziny, dwie, ale jak ty, chłopie, wyjdziesz te pół godziny dziennie sobie poświęcisz dla własnego zdrowia, to mówię, że organizm ci podziękuje. Dobra, bajera bajerą, bo stygłem, panie, ja to... Bajera jest? Jest bajera, no nie? Trze- trzeba, moi drodzy, mieć bajerkę, sobie jeszcze rozgrzeję troszeczkę, puf, pośladki spięte, brzuch spięty, puf. I właśnie trzeba się jeszcze fajnie rozgrzać, zaaktywować wszystko i będziemy się bawić. No i tak, żeby nie było, no to sobie oczywiście robię rozgrzewkę, tak? pięćdziesiąt kilo, dwie serie, sześćdziesiąt kilo, jedna seria, siedemdziesiąt kilo, jedna seria, teraz osiemdziesiąt kilo, kolejna seria, dojdę do stówy. Znaczy ją po osiemdziesięciu już wpakuję sobie dziewięćdziesiąt kilo, no i następnie będzie stuwa, moi drodzy. Teraz tak, żeby nie było, że jakiś magik się trafi, który powie, że to przecież tam stówy nie było. Stówy tam nie było, przecież tam miałeś osiem dych. <laughs> Jak to na parkingu jednak ćwiczyłem, taki zawsze jeden mi pisał. Co ty gadasz, tam nawet nie było sto kilo, tam nawet nie było sto dwadzieścia, niemożliwe, tam jest osiem dych, siedem dych to było max. I cały czas mi wjeżdżał, no nie? A jak kiedyś pojechałem na siłownię i tam miałem chyba założone te olimpijskie ciężary sto dwadzieścia kilo, zrobiłem tam kilka powtórzeń. To do mnie mówi, kurde, sorry, ja naprawdę myślałem, że ty masz tej, tej ciężarówce tym dużo mniejsze te ciężary, tylko tak nas oszukujesz. A jednak sto dwadzieścia to szacun, sorry za tamto. <laughs> Ale nie, nie, jak mu podpisywałem, że naprawdę jest tyle, to a co ty, co ty? I od farmazonów mnie wyzywał. Dobra. Teraz słuchajcie, dwadzieścia kilo, wszystkie ciężary widzicie z Kasportu, one fajne są. Dziesiąteczka, piątka, piątka, dwa i pół, dwa i pół. No i z drugiej strony, żeby nie było, moi drodzy, jest to samo. Dwudziestka, dziesiątka, piątka, piątka, dwa i pół, dwa i pół. I wszystko waży sto kilo. No i teraz chwila prawdy, czy zmieniamy kanał na leszcz, czy nie? A masz paker, będzie leszcz. Dobrze widać? Chyba dobrze widać, no. I żeby nie było, to muszę zrobić dziesięć powtórzeń. Miało być osiem, z początku mówiłem, nie, ma być dziesięć powtórzeń. I uff, nie będzie, to zmieniamy. Nawet zrobię dziewięć, to zmieniamy. Albo grubo, albo wcale, prawda? Kuźwa, no, dobra. W miarę rozgrzana, mam nadzieję, że kontuzji nie będzie żadnej. Uff, duże wyzwanie przede mną, bo kuźwa na leszcz zmienić to nie halo trochę, no ale jak będzie trzeba, to będzie trzeba. Działamy, moi drodzy, działamy!
I'm taking all bets, say less. I'm a one to one, I could never be you. Little me twos, no, I can't be fooled. Little me twos, no, I hate these dudes. I'm a one to one, I can never be you. Anything you could do, I could do better. I can do Better than you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you. Yeah.
Ile było? Było dziesięć? Bo jak nie było, to zmieniam. Nie, ej, skupiłem się na wyciskaniu i nie skupiłem się w ogóle na liczeniu. <laughs> Nie wiem, czy było dziesięć, czy nie. Ale zobaczę w podglądzie. No i było jedenaście nawet, jak z tego na podglądzie patrzyłem. <laughs> Kuźwa, nie zmieniamy, moi drodzy. <laughs> Ej, <coughs> naprawdę, bo już bardzo dawno nie podnosiłem tak inaczej. Nie ćwiczyłem typowo tak siłowo, o. Z ciężarami, tak wyciskanie na klatę. Jak mówiłem wcześniej, robiłem takie treningi sobie bardziej wytrzymałościowe, o, dużo worka i tak dalej. No ale nie robiłem właśnie typowo takiej siłówki. Nawet byłem tak, a przez lata człowiek cały czas to tyrał. Jednak już ta siła jakaś została, no nie, po tylu latach. Stówką po długiej przerwie sobie machnąć kuźdę seryjkę, no to jest gitara, dobra. Ja w takim razie jeszcze, jeszcze jedną seryjkę sobie pyknę. No i przechodzimy na inne ćwiczenia. Robimy sobie swinga. Jednorącz, bo mam tylko szesnaście kilo, więc nie mam za dużo, więc dwurącz nie ma sensu. Pyknę sobie jednorącz swinga, bo jest nie za duży. I zobaczcie, wysuwamy sobie, już to pokazywałem wam kilka razy, a kamerę przestawię. Przestawię pani kamery. Ej, ale wiecie co, jak to, jak to będzie, jak będę już nie jeździł? Ja to chłopie tylko będę codziennie, ja to będę codziennie, ja to będę codziennie, chłopie. Będą takie treningi kozackie.
I can never borrow from no man. How you talking ownership and no no land?
Możemy sobie obracać.
I, I got my roll on, now I'm rolling. I drive on my cars like they're stolen. You got on and put your homies out for ransom. I got on and put my homies on the program.
A naprawdę czuję się jak wata, kuź, jak się tak nie siedzi, nie trenuje.
Girls hit me in my D M tryna link up. I leave them on wreck and get a no jam.
Naprawdę robi robotę. O panie, cztery serie po trzydzieści powtórzeń, ale to działa. Jest naprawdę świetnie, o. I to jest regeneracja. Po ciężkim dniu na przykład, jak się źle czujesz, masz złe samopoczucie, nie. Pójście w używki, nie pójście w alkohol i te różne sprawy, tematy. To jest, moi drodzy, właśnie to. Pamiętam jak zawsze za młodego, chłopaki wiadomo, drinken, kulanken, to róż, różne sporty, <laughs> wiadomo jakie. A ja zawsze nie, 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 bo ja trening, bo ja mam to, bo ja mam tamto. Łebki do mnie mówią tak, kurde Adrian, jakby nas było więcej takich jak ty z takim podejściem, to by te wszystkie monopolowe i te, te wiecie, wiecie, to nie, te z czarnego rynku zbankrutowali przez takich właśnie gości jak ty. <laughs> A ja mówię, no, wszystko możliwe, wszystko możliwe. Dobra, ale zajecha, ale cały mokry, czapkę poszedłem, bo tu, tu, nie, tu nie jest aż tak gorąco. Tym bardziej, że minusowa temperatura jest na zewnątrz. Dlatego mówię, żeby znowu <coughs> nie być chory, panie kochany. Dobra. Człowiek nie wyzdrowił do końca, ale już kuźwa ciśnie. Teraz lecimy z kolejnym ćwiczeniem, też naprawdę bardzo fajne, zobaczcie sami. Teraz sobie fajnie możemy w ten sposób zarzucić. Pamiętam, że grafik miał z tym problem. Trzymamy go odpowiednio w prostej linii, nie wykrzywiamy, tylko tutaj, żeby kąt prosty i słuchajcie. Bardzo fajne ćwiczenie. Poślad spięty, brzuch mocno spięty, przysiad i wyskok. Puh. Patrzyłem, czy nie rozwalę tego klosza, ale jeszcze, jeszcze jest dużo wyżej niż podniosłem. I znowu przysiad. Puh. Też chłopie cztery serie. No, jeszcze tylko trzy, sorki. Jeszcze tylko trzy.
Minuta odpoczynku do półtorej. I bawimy się dalej. Tamto, moi drodzy, zaliczone. Ale kuźwa ogień. Po takiej <laughs> przerwie naprawdę się czuję. Ciąga się, ale fajniutko. Ależ panie, przyjemnie. Jakaś to regeneracja. Panie kochany. Uff. Uff. Fajnie. Jest fajnie, sympatycznie. Jak mi tata powiedział, alkohol to jest wróg człowieka, ale bimber to jest lekarstwo. Dlatego tata pije bimber, no, a nie alkohol. Rozumiecie? Tata ma tak mówi, wódki czysta nie, bo to to mówi trucizna. Bimberek mówi, to lekarstwo. <laughs> Kurde no. Staruszek lubi sobie wypić, no. Ja nie, ja jestem anty. No ja piwo nad, wypiję sobie tak, o, ale smakowe. Dla smaku tam czasu do czasu tak, ale z reguły to nie piję alkoholu. Nie potrzebuję. Na imprezę źle się bawię, bo mi przymula. Na drugi dzień się źle czuję, no bo nie mogę treningu później dobrego zrobić, albo łeb mi słabo pracuje. Stękam, szukam wymóweczek, a tak to mam siłę do działania. I ja to normalnie lubię się nakręcać. Słuchajcie, lecimy z kolejnym challenge'em. I to już będzie mój ostatni. Już nie kombinuję więcej i proszę do niczego mnie namawiać. No, te dwa mi wystarczą. Jak nie podniosę się na drążku, jak widzicie, tam drążek, dziesięć razy to zmieniam kanał na W C Trans. Dokładnie, będę W C Trans. Jak ten nasz kolega sympatyczny, no nie? Będę miał taki kanał W C Trans. Tylko że dam skrót, a on też ma chyba skrót, no nie? Dobra. Wejdę po prostu w jego ślady. Będę W C Transem. Jak nie zrobię dziesięć powtórzeń na drążku, dlatego działamy. Czy będę W C Trans? Czy będę W C Trans? Takie pytanie do was. Mam nadzieję, że nie będę. Wszystko zależy. Aj, za nisko sobie podniosłem, mogę jeszcze wyżej trochę drążek. A, bo nogi. A, dobra, dam do przodu trochę. Uff, dziesięć powtórzeń. Ej, ja teraz ważę dziewięćdziesiąt sześć kilogramów. dziewięćdziesiąt sześć, moi drodzy. Dobra, działamy. Jeden.
I'm a one to one, I could never be you. Little me twos, no, I can't be fooled. Little me twos, no, I hate these dudes. I'm a one to one, I can never be you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you. Anything you could do, I could do better. I can do better than you. I'm a one to one, I could never be you.
O, czy będę W C Trans?
Little me twos, no, I can't be fooled.
O nie, nie będę!
Little me twos, no, I hate these dudes.
W C Trans jest tylko jeden!
I'm a one to one.
<laughs> No, troszeczkę oczywiście pozytywny akcent bez obrazu, tam nikogo nie chcę obrażać. Mi tam on nie przeszkadza, nie ziębi, ani nie leży, no, on mnie nagaduje, czy tam coś, no to mnie to nie interesuje. Ja tam robię swoje, ale nieraz szpileczkę trzeba wbić, no kuźwa, jak to inaczej, no nie wiesz, o co chodzi tylko. Może to powtórzenie było takie stricte profesjonalne, a to chodziło o kuźwa, że tylko W C Transa nie być, no. Wiesz, o co chodzi, byku. No i tak delikatnie się buja, ale nie tak bardzo, to nie, bardzo nie przeszkadza. Delikatnie, z początku jak dwa razy macham, mówię, uch, trzeba spokojniej, delikatniej, bo będę latał. <laughs> No, na normalnym drążku wiadomo, jest lepiej, bo jest bardziej stabilniejsze, ale też to naprawdę nie jest źle, można spokojnie się pociągać. Dobra, ja jeszcze takich kilka serii zrobię I co, będziemy przechodzić na kolejne ćwiczenia. Pokażę wam cały mój trening dzisiejszy, jak będę cały czas robił. Pamiętacie na początku? Lekki trening, no bo tak po chorobie troszeczkę przeziębiony wyzdrowiałem, to to, to tamto. <coughs> Widać. <coughs> Lekki trening, co? Pierdziele. Chłopie, zamiast zrobić sobie ze trzy cztery ćwiczenia, to ja już może to jeszcze, może to, może tamto. Ja pierdzielę, dobra. Lecimy z kolejnym ćwiczeniem. Bardzo fajne ćwiczenie. No i to z reguły robię do cięcia. Ale teraz zrobiłem chyba, nie wiem, z piętnaście na stronę. <coughs> Ale zawsze jak to robiłem, to do cięcia. Aż bary piekły, paliły. No. Fajnie, polecam na razie, mówię, jak na początku, że trochę przesada mi się wydaje. Tu do cięcia, tam do cięcia. Kuźwa, jutro znowu się nie ruszę. A trzeba w trasę rano jechać. Dobra, jeszcze takie zrobię trzy serie i przechodzimy znowu na kolejne ćwiczenie, które wam też przedstawię. A jakie to będzie? <laughs> Zobaczcie. Jeszcze to kaszel mnie tylko męczy. Zobaczcie, mamy to, no nie? O, może przybliżę. W Kasporcie zakupicie coś. O, to, to. Wkładamy to tutaj. Albo przyłożymy to w ten sposób. Wszystko pokażę. Zapinamy to, żeby dziur po prostu nie robić, tak? Bo jeszcze nie wiem dokładnie, w którym miejscu będę chciał to przewiercić. Później nastawię sobie to w dupcze. Na tą chwilę po prostu działam sobie tym oto sposobem, aby po prostu sobie zrobić to ćwiczenie, które chcę. Dobra. Chcę, kuźwa panie, chcę. Słyszałeś? Normalnie polszczyzna jak trzeba, kurde. Dobra. I nam będzie fajnie sobie latało. I jak widzicie, to nam zabezpieczy jak coś. Nie? Czy nie widać? Bo może być za ciemno. Ale dobra, jestem tu jak coś i zobaczcie. I sobie ciśniemy. Próbujcie sobie te ćwiczenie. Jest na to petarda i też możemy sobie, o, jak wiecie, wyduprzeć do góry, możemy gumę sobie też dorzucić. Jest masa alternatyw na to ćwiczenie. A czemu mi tak się tu stanęło? Światło mi się w kamerze przestawiło, ale chyba źle nie wyjdzie. Zobaczymy. No to wiecie, o co chodzi z tym ćwiczeniem, tak? Tak, tak, Burneika Sports dalej jest. Niby, że mnie ćwiczę, bardziej się firmą zajmowałem, to nie znaczy, że z Robertem dalej, dalej nie współpracuję. Gdyby coś, to pamiętajcie, że na hasło też truckerpaker pisząc razem macie <laughs> dziesięć procent rabatu w sklepie Burneika Sports. Burneika Sports, no, a mi tam podgrzeweczkę dwójkę Roberta pasują. Oczywiście przed treningiem przedrówki nie brałem, no bo nie ma sensu, jak dopiero zaczynamy. A druga sprawa, tylko B C A A wziąłem, działa czy nie działa, jakoś lepiej mi się z tym trenuje. Mam nadzieję, że będę miał jeszcze zakwasy, bo jednak widzicie, sami <laughs> miał być lekki trening.
A i tam panie, kuźwa, zawsze sobie dołożę. Mam jeszcze liny jak coś <laughs> tutaj do trenowania, tylko że zrobię tylko jeszcze brzuch, bo żona mnie woła, żeby jej pomóc troszeczkę, bo ta malutka jest właśnie chora, gorączka przed chwilą wymiotowała, musiałem zejść na dół, też troszeczkę pomóc. O, tak widzicie, no nie, kurde molek, wyzdrowiała, wszyscy wyzdrowieliśmy. <laughs> No prawie ja. Ile była tydzień raptem zdrowa i znowu chora, kurde. Szkoda właśnie dzieciątka, bo tylko cierpi na tym, no ta średnia właśnie teraz się znowu rozchorowała. No więc pójdzie do przedszkola, pięć dni pochodzi, znowu chora. Zawsze lubię sobie coś utrudniać. Zresztą sami chyba zauważyliście u mnie. I zawsze mówię, że lekki trening wychodzi, jak sami widzicie, nie taki wcale lekki. <coughs> Tym bardziej po przerwie. Kurde, mało powietrza jest, no. Było tak dużo kiedyś. I ciśniemy sobie, moi drodzy, z plankiem. Widać mnie chociaż? No chyba widać, no nie? Ojej, ojej, ucieka, ucieka panie. A, a. No i zabawa jest, co? No i tym oto pięknym akcentem na koniec plank zaliczone, nie zaliczone, jeszcze zostały mi cztery serie, bo łącznie na koniec będę planka robił pięć serii do odcięcia, będę kończył ten materiał. A to jest chyba od, od dzieci dostałem, tak, bo kiedyś starsza córka miała rehabilitację, to taką piłkę musieliśmy kupić, no i właśnie zostało teraz na strychu. <laughs> Ja sobie nie będę trenował. Tak, taki wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie ten kanał na bieżąco i widzimy się w kolejnym materiale. No widzicie, cały czas coś się dzieje. Jak nie trening, to transport, jak nie naprawa ciężarówek. <laughs> Jak ktoś tam mówi, że, że brakuje mu yy, kanału, tak jak był na początku, że tylko treningi. Treningi też będą wpadały. Tu nie może być, moi drodzy, inaczej. Ale tylko zdrówko pozwoli, czas pozwoli. A ja, jak tylko zdrowie mi pozwala, <coughs> to uwierzcie, że zawsze czas znajdę, jak tylko mi zdrowie pozwala. A jak mnie choróbsko łapie, mnie rozkładam, to już czuję się zła, bo gardło mnie boli, katar mam, czy coś takiego, czy kaszek teraz. Otóż nie powinnam ogólnie, jeszcze będę do końca wyzdrowieć, no ale nosiło pani mnie za bardzo. Wszystkiego dobrego, zdrówka panowie, trzymajcie, a i kobiety, trzymajcie się, hej.